Środa, 25 lipca 2018 roku, z tej strony Mike. Witam i zapraszam wszystkich na 59. Kryptonewsy, a w dzisiejszych Kryptonewsach jak zwykle porcja wiadomości ze świata kryptowalut, nadchodzące wydarzenia w kryptowalutach na najbliższe 7 dni, analiza bieżącej sytuacji na rynku i kilka słów na koniec. Bez zbędnej zwłoki, zaczynamy. W dzisiejszych newsach Coinbase, Wall Street, Novogratz, Chiny, Fortune, ETF, dochodzenie i na końcu BitMEX ze strony comparing.pl. Także zaczynamy 59. Kryptonewsy. Coinbase, gigant z branży krypto, firma Coinbase weszła w nowe partnerstwo, które pozwoli jej klientom wydawać swoje kryptowaluty u takich gigantów jak Nike czy Uber. Partnerem jest firma WeGift, bazujący w Londynie startup z branży fintech. Od tej pory można kupować karty podarunkowe za kryptowaluty z Coinbase'a. Karty te mogą zostać użyte u 120 dostawców, m.in. Ubera, Amazona, Tesco i innych. Dodatkowo nie ma prowizji za zamianę, dostajemy nawet 5% bonusu. Usługa na początku dostępna jest tylko klientom w Australii, UK, Hiszpanii, Francji, Włoch i Holandii, ale Coinbase działa w 32 krajach i docelowo chcą uruchomić to we wszystkich krajach, także bardzo fajny news. Lecimy dalej. Wall Street. Bitcoin zrobił wielki krok w tym tygodniu, aby wejść do mainstreamu. Dwóch inwestorów instytucjonalnych użyło mechanizmu EFP, czyli Exchange for Physical, i zamieniło swoje futures Bitcoina na realne bitcoiny. Wszystko odbyło się za pomocą giełdy ITBit. Prognozy mówią, że coraz więcej dużych inwestorów będzie chciało zamieniać swoje kontrakty na realne bitcoiny przy użyciu tego mechanizmu. Do tej pory zwykle było tak, że jak ten kontrakt futures wygasał, to się po prostu dostawało kasę, ale teraz chodzi o to, żeby dostawać realne bitcoiny. Coraz bardziej przygląda się rynek wielki bitcoinowi i kryptowalutom. Lecimy dalej. Novogratz, miliarder, inwestor i szef grupy Fortress Investments, Mike Novogratz zainwestował właśnie 52,5 miliona dolarów w serwis pożyczkowy o nazwie BlockFi. Serwis ten z siedzibą w Nowym Jorku udziela pożyczek w dolarach amerykańskich, a jako zabezpieczenie bierze kryptowaluty pożyczających. Krótko mówiąc, mamy jakieś kryptowaluty, nie chcemy się ich pozbywać, nie chcemy ich sprzedawać, pożyczamy kasę, jak kasę oddamy, dostajemy kryptowaluty. Dzięki nowym funduszom BlockFi będzie mógł wprowadzić swoje usługi do innych stanów, a nawet do innych krajów. No i dodatkowo mogą zostać zwiększone limity pożyczek. W tej chwili jest to 250 tysięcy dolarów. Lecimy dalej. Chiny. Chiński Instytut Badań Naukowych oraz ISP Tencent Holdings opublikowały wspólnie raport na temat wpływu technologii blockchain na tradycyjne usługi finansowe. Zgodnie z raportem technologia uczyni rynek finansów jeszcze bardziej transparentnym, dodatkowo stanie się on się bardziej jeszcze elastyczny, zautomatyzowany. Raport sugeruje, iż należy rozróżniać pomiędzy coinami i łańcuchami, czyli pomiędzy coin i chain, gdzie coiny muszą być obserwowane pod względem ryzyka, a łańcuchy muszą być uregulowane.
Chiny oczywiście były pierwszym krajem, który wprowadził ban na ICO i giełdy, co jest efektem podejścia chińskich władz do tematów wolności i decentralizacji. Jak wiecie, oni mają gospodarkę rynkową, ale rządzi Komunistyczna Partia Chin. Czy to źle, czy to dobrze, nie mnie oceniać, chociaż ja generalnie nienawidzę komunizmu, to znaczy socjalizmu, tak? Ustrój ustrojem, ja nienawidzę socjalizmu w gospodarce. Lecimy dalej. Fortune. Magazyn Fortune opublikował swój pierwszy ranking 40 Under 40 dla branży kryptowalut. Ranking ten zawiera osoby z branży kryptowalut, technologii blockchain oraz DLT, czyli Distributed Ledger Technology, oczywiście osoby, które nie mają jeszcze 40 lat. Pierwszy jest CEO Coinbase Brian Armstrong, drugi Vitalik Buterin, trzecie miejsce zajmuje Jihan Wu, współtwórca Bitmaina. Na liście są też takie osoby jak Amber Baldet, Christine Moy, a także bliźniacy Winklevoss. Mike Satoshi niedługo też musi być na tym rankingu, <laughs> także lecimy dalej. ETF. Bitwise, operator aktywów cyfrowych, złożył w SEC-u wniosek o zgodę na wprowadzenie ETF-ów dla kryptowalut. Jest to drugi wniosek o ETF-y, pierwszy złożyło oczywiście CBOE. ETF jest rynkowym papierem wartościowym, który śledzi grupę aktywów i jest wymieniany tak jak normalne akcje na giełdzie. Podczas gdy inne firmy złożyły wnioski o ETF-y dla Bitcoina, Bitwise chce tworzyć ETF, który będzie śledził wiele walut. SEC odłożył swoją decyzję do września. Oni się zastanawiają, to ma być duży news. Podobno jeżeli ETF-y zostaną wprowadzone dla kryptowalut, to może strzelić rynek. Zobaczymy, jak to będzie. Lecimy dalej. Dochodzenie. Coinbase przeprowadził wewnętrzne dochodzenie w sprawie mechanizmu Insider Trading na własnej giełdzie. Chodziło tutaj o Bitcoin Cash i grudzień 2017 roku. Dochodzenie było przeprowadzone przez zewnętrzne firmy prawnicze. Nie podjęto żadnych kroków dyscyplinarnych wobec pracowników Coinbase'a. Z początku Coinbase nie chciał dodawać Bitcoin Casha, ale zmienił decyzję, to wzbudziło podejrzenie środowiska. Firma miała nawet wytoczone postępowanie sądowe w tej sprawie. No, sprawę podobno bada CFTC. Tu chodziło o to, że niby nie było, ale podobno niektórzy pracownicy wiedzieli, że będzie wprowadzony Bitcoin Cash pomimo oficjalnego stanowiska. Kupili tego Bitcoina, czyli taki był właśnie insider trading. Było też zamieszanie, jeśli chodzi o tą licencję od SEC-u. Podobno Coinbase dostał licencję na wprowadzenie tokenów typu security, później okazało się, że nie, także jest ja trochę zamieszanie wokół tego Coinbase'a. Zobaczymy, co będzie dalej. Lecimy dalej i na końcu, zanim przejdziemy jeszcze do wydarzeń, news ze strony Comparik.pl. BitMEX z nowym rekordem milion XBT w ciągu doby. Znana platforma wymiany kryptowalut BitMEX, oferująca lewarowane kontrakty na Bitcoina, poinformowała o nowym rekordzie wolumenu. W trakcie ostatniej doby użytkownicy BitMEX wymienili blisko milion kontraktów XBT, generując obrót ponad 8 miliardów dolarów. Więcej możemy sobie oczywiście na stronie przeczytać. Artykuł jest pana Adama Raka. Także jak widzicie, możecie tutaj sobie poczytać. Artykuł nie jest długi, zachęcam do przeczytania. Teraz może przejdźmy sobie do właśnie wydarzeń. A w wydarzeniach 25 lipca Syscoin ma zrobić presale AIBB, B3Coin ma być spotkanie społeczności, Pundi X spotkanie w Genewie, 26 lipca Third Annual Blockchain Conference w Waszyngtonie, 28 lipca World Blockchain Roadshow, czyli w Hanoi w Wietnamie, 29-30 lipca World Blockchain Congress, Manama, Bahrain. Może ktoś chce pojechać do Bahrajnu. <laughs> 30 lipca Tron ma wprowadzić testnet wirtualnej maszyny. A 30 lipca, pierwszego, jeszcze o tym za chwilę powiem w podsumowaniu. Koniec teorii, czas na rewolucję praktyki, konferencja w Warszawie. Ja tam osobiście będę występował, będę prelegentem, także pierwsza moja historyczna prelekcja, mam nadzieję, że mi się uda. Zobaczymy, co to będzie. Teraz tak, jeśli chodzi o to, to już sobie przechodzimy do analizy sytuacji na rynku. Odświeżmy sobie, zobaczcie, rynek poszedł na 300 miliardów dolarów. Była wielka pompa na Bitcoinie. Dziwne rzeczy tutaj się działy z tym wszystkim, bo Bitcoin szedł do góry, alty spadały, kapitalizacja osiągnęła, zobaczcie, 46,9%. No już część altów podbijała, zobaczcie, jak ładnie Stellar idzie. Ale tak naprawdę już Bitcoin zaczyna zawijać. Nie wiem, czy to nie było celowe działanie związane z tym, że ETF-y miały zostać wprowadzone już niedługo, 10 sierpnia. Teraz okazuje się, że zostały przeniesione na wrzesień. Być może czeka nas kolejna korekta. Bitcoin doszedł już praktycznie do 8300, no ale tu już nam zawija. No ale alty zobaczymy, jak będą się zachowywały alty dalej. Zobaczcie, Tron też idzie do góry, tak po spadkach, Cardano spadało, tu się wyrównało, zobaczcie, Ethereum nam tutaj odbiło, tak, jeszcze z innych tych Binance Coin, zobaczcie, odbił się z tego dołka, VeChain ładnie do góry, Omisego spadło i się wyrównało, Zcash też do góry, także jak widzicie, tak to wygląda, BitShares poleciało w dół, tak, Lisk też oczywiście spadł, 5 dolarów, czyli 10% tego, co ja <laughs> bym chciał. Jeśli chodzi o wzrosty, to największy IOST. Co ciekawe, rozmawiałem z tym zespołem. Zobaczymy, być może będzie film o tej walucie. Jeśli chodzi o największe spadki, to KIN. To jest taka waluta, której jest najwięcej na rynku. Jeśli chodzi o ilość, jakiś GX Chain, Holo, Digibyte też, zobaczcie, spadł. Zobaczcie, co się z Bitcoin Diamondem stało. To są takie sztuczne zagrania, że to głowa mała. I to właściwie to tyle, jeśli chodzi o rynek. Trzeba spokojnie sobie obserwować. Niewykluczone, że ten Bitcoin nam teraz tutaj zawinie do niższego poziomu. Zobaczymy. Teraz tak, przejdźmy sobie do kilku słów podsumowania. Tak jak Wam powiedziałem, no jestem troszeczkę ubity, pewnie po mnie to widać. Jestem po treningu, także chciałem szybko zrobić kryptonewsy, żeby zdążyć przed północą. Zaraz je zaploaduję, jest 23:09, gdy to nagrywam. Teraz tak, będę uczestniczył w konferencji właśnie 31. Konferencja zaczyna się o godzinie 16. Moja prelekcja, nie wiem dokładnie, o której będzie, to można tam spotkać. Macie film o tym oddzielny nagrany, także zapraszam na kanał do obejrzenia. Jeden z ostatnich filmów nagrany. Oczywiście równolegle nagrywamy też z HPRO. Zaczynamy nową serię z HPRO pod tytułem Co kopać? Jest to nowa seria, w której będziemy poruszać algorytmy, będziemy podawać, jak kopać dany coin, gdzie, na jakim pulu.
Na jakim poolu, na czym to kopać po prostu, z konkretnymi komendami, tak, gdzie ściągnąć, jak portfel zainstalować, tego typu rzeczy. Taki praktyczny. Oczywiście chcę i najprawdopodobniej koło weekendu, chyba że uda mi się przed weekendem, ale nie obiecuję. Chciałbym zrobić film o Bitcoin Z, to co obiecałem, i później wrzucić te Pundi X na tapetę. Niestety coś się zwaliło z dźwiękiem i przepraszam osoby, które oglądały kryptonewsy, także już jest dograna kolejna rzecz. Chciałem jeszcze powiedzieć o dwóch rzeczach. Trwa konkurs, w którym nagrodą jest tablet o wartości 500 zł, być może marki Samsung, być może jakiś inny, ja coś wybiorę. Sponsorem jest CryptoArp. Więcej o tym było informacji na temat konkursu w filmie pod tytułem Z kryptowalutami w plenerze, odcinek trzeci. Możecie go sobie obejrzeć. Polega to na tym, że opisujecie swoją historię. 10-15 zdań wystarczy, możecie więcej. Wysyłacie mi na maila, najlepiej nie w komentarzu, na maila. Wysyłacie mi tą informację na maila i generalnie rzecz biorąc, ja sobie oceniam tego waszego maila i sprawdzam sobie, co tam i wybieram jedną osobę, która wygrywa ten konkurs. To jest jedna rzecz. Drugą jeszcze rzecz na końcu chciałem poruszyć w najbliższy wtorek, 31 lipca. Jestem w Warszawie na konferencji Koniec teorii, czas na rewolucję praktyki, w której będę prelegentem, będę opowiadał na temat mojego sposobu przeprowadzania researchu projektów ICO i nie tylko kryptowalutowych i tak dalej. Także mam nadzieję, że niektórych Was tam spotkam. Ja przyjeżdżam troszeczkę wcześniej, to się zaczyna o godzinie 16, jest do 21, także po konferencji, jakby ktoś miał ochotę się spotkać, wyskoczyć na jakieś piwo czy coś, śmiało zapraszam do kontaktu. Będę też następnego dnia przez jakiś czas, także zawsze można mnie złapać, jeżeli macie ochotę się spotkać, pogadać na żywo, nie ma problemu. I to właściwie tyle, jeśli chodzi o kryptonewsy. No wyszło jak wyszło, muszę wgrać jeszcze raz, musiałem, także skasować stare. Także tyle. No, pozdrawiam wszystkich i do następnego razu.